Cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony NikooO, kolejny odcineczek z Case Dropa i mordeczki. Dzisiaj testujemy skrzyneczki procentowe na kosę. Zaraz zobaczcie, które. Mordy, event Back to School już się skończył, więc sobie sprawdźcie ranking, czy zdobyliście jakąś nagrodę. Pierwsze 100 miejsc za zbieranie plecaczków otrzymuje ciekawe bardzo skiny, pula nagród 30 tysięcy, więc jest spoko. Sorry trochę za mój głos, ale jestem chory. Wczoraj jeszcze głosu w ogóle nie miałem, dzisiaj trochę już o wiele jest lepiej. Kto był na live, to wie. Tak. Pierwszy link w opisie plus 15% do doładowania z moim reflinkiem z kodem NikooO przez 3 darmowa skrzyneczka na stronie, więc warto brać udział, mordeczki. Oczywiście dzienny bonus 24 godziny można odebrać sobie za darmo jakieś pieniążki, czy też czasem się trafi skiny. Trafiają się, bo sprawdzone info, ciekawe co nam tutaj siądzie. I uwaga, mamy 8 groszy, więc wy będziecie zarobieni. Oczywiście metody doładowania są już coraz większe. Śmiało możecie sobie doładować PaySafeCard, skin back, czyli skinami można doładować, przelewy oczywiście, bliki, nie bliki, jakieś kryptowaluty, nie kryptowaluty, więc polecam serdecznie, mordeczki. A my, <coughs> sorki, bez zbędnego gadania, balans 32 tysiące, sprzedałem mojego Crimson Weba, o, którego trzymałem bardzo długo, więc lecimy. Dzisiaj testujemy. Dzisiaj będziemy otwierać skrzyneczki 5 te knife'y, Lucky Witch Knife. Zobaczymy, czy nam coś siądzie. 5%, 10, 15, 20, 25%. Pootwieramy ich, dajmy na to może... Zobaczymy, no zobaczymy. Dźwięku nie ma chyba. Mamy 5% knife. Zobaczymy, ile razy uda nam się. Oczywiście będziemy wszystko sprzedawać. Tu 5% knife, 171 otwarcie. Ile ma? 34 zł, więc nie jest aż tak źle. Dobra. Jedziemy po raz kolejny. No, może przeznaczmy na tą skrzyneczkę jeszcze... O, kosa. Okej. <coughs> Okay. Przepraszam. Więc jesteśmy na 0. Okej, kosy zostawiamy, będziemy oczywiście upgrade'ować. Dajmy na to, że jeszcze 3 razy, po 5 razy takie otwarcie, czyli 25. Dobra, po 6 razy, czyli 30 będzie od skrzyneczek otwartych. Zobaczymy, co nam wyleci. Ja się katarzę, głos z dupy jakiś. Ale w sumie nie jesteśmy aż tyle stratni, bo około 100, więc jeszcze nie jest źle. W sumie nie, jest bardzo źle. Kosę dawaj. Trzeci raz, tak? Chyba? Raz, dwa, trzy. Nie wiem, czy trzeci. Dobra, dajmy na to, że trzeci, 4 razy. Później będę widział to bardziej, bo te pieniądze będą troszkę szybciej schodziły. Czwarty raz i jeszcze raz ostatni. Kałach, Ratrot i to w sumie nic więcej ciekawego. A nie, SG Cyrex jeszcze. Ratrot taki dani. To nieźle, 17 zł. Ostatnie kliknięcie na skrzynkę Knife 5%. Mordy, a ja was zapraszam na live'iki, które są. Niedawno się odbył Trunk Stream, dlatego mam taki głos, jaki mam. Działo się, działo. O, 138 zł, emeczka wyleciała, okej, ale sprzedajemy, oczywiście zostają tylko knife'y. Lecimy po następną 5, 10% knife. Tutaj już są dosyć bardziej ciekawsze skiny, takie jak Tiger Tooth Myśliwski. W sumie nic więcej mi się tu za bardzo nie podoba. Ewentualnie jeszcze ten ultrafiolet Good Knife. Dobra.
Tutaj też 5 razy, tu już cena rośnie, już kasa będzie ubywać. Momentalnie. Bum. I oczywiście zostawiam tylko same kosy. Czemu to przypominam? Bo same emki, 106 zł, serio. 250 w plecy. Przypominam to, bo później będą skiny też po 300 zł z tych ostatnich skrzyneczek. O! O! No, wam powiem, zaskoczyła mnie, zaskoczyła mnie. No, bardzo mnie zaskoczyła, bardzo. Poleciały dwie najlepsze kosy z tej skrzyneczki. Trzeci raz. Kurde, myślałem, że to znowu. Jezu, już mnie serduszko zabiło, już mnie serduszko zabiło. <coughs> Czwarty? Raz, dwa, trzy, cztery chyba. Czwarty raz. Okej, znowu dwie kosy Good Knife i Shadow Daggersy. Ej, spoko, spoczko skrzyneczka w sumie. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. I ostatni raz, chyba ostatni, już teraz nie wiem, no ale i tak jesteśmy zarobieni z skrzynki. Cztery kosy. Aj, myślałem, że jeszcze wyleci raz. Jeszcze myślałem, że jeszcze raz wyleci. Dobra, sprzedaj. A tam. <laughs> Jeszcze raz. Bo bardzo mnie zaciekawiła ta skrzyneczka. Nie zapomnijcie o łapie w górę, subskrypcji, oczywiście komentarzu, Digielek nam wyleciał. Zapraszam na Discorda. Dlaczego? Bo będzie konkurs na Discordzie, prawdopodobnie też będzie nowy Discord, który jest w trakcie już tam grzebania przy nim. I tam będzie konkurs zaraz na wstępie. Na Facebooka, bo miał być konkurs na Paysafecarda na Facebooku, no ale zamieszanie z tym Drunk Streamem i całkiem o tym zapomniałem i wyleciało. Gaben oczywiście, pierwsza kosa, okej. Tylko szkoda, że ta Nawaja, bo to jest Nawaja <laughs> Case Harden. No, na Drunk Streamie troszkę mnie Gaben z pieniążków oskubał, dlatego warto otwierać chyba na Case Dropie, bardziej się zwraca. 400 zł przewaliśmy. Okej, jest druga kosa. To jest trzeci raz albo drugi, już teraz nie wiem. <coughs> Ale kurczę, za tą skrzynkę, za ten otwarcie o wiele więcej się płaci. Na razie tamta, dobra, dajmy na to trzecie. Niech to będzie trzecie. Gubię się fest. No i teraz Autotronik. Teraz bardzo dobry wyleciał, bo Autotroniczek za 8 stówek chyba. No niecałe 8 stówek. I tu dwie koski wleciały. I już mi się bardziej zaczyna to podobać. Trzeci, czwarty? Kurde, mylę mi się. Ja musiał na palcach liczyć. A po 6 razy miało być, a nie po 5 w sumie. To wydaje mi się, że tamte skrzynki w miarę dobrze otworzyłem. To dajmy na to, sprzedajemy to i dajmy na to, że jeszcze dwa razy muszę otworzyć raz. Myli mi się, myli, myli, myli. Oj, myli, myli, myli. I lecimy oczywiście z tym na upgrader. O, tutaj nic nie wyleciało. Szkoda. Ostatni raz otwieramy. No, powiem wam, że na razie skrzynia 10% knife oddała dosyć mocno. Szkoda, że te nie chcą tak oddawać. I nie ma kosy. O kurcze.
Ej, no najgorzej, ona najwięcej zabrała 15%. Nieładnie, nieładnie mi zabierać. Prawdopodobnie pojawią się nowe skrzyneczki, bo już się tutaj evencik skończył, lada, lada, lada dni będą pewnie nowe skrzyneczki zając życie. Jak to zawsze na case dropie bywa po evencie, więc warto śledzić. 20% knife. Tutaj już jest Damascus Steel, Crimson Web. W sumie nie ma też ciekawych aż takich skinów. 20% knife, 784, jednym otwarciem. Liczę na pancach, liczę na pancach, żeby legitnie to trochę wyglądało, bo to już są droższe itemy. Jest pierwsza kosa, Good Knife, wleciał. I to by było na tyle, gdzie mi nie zwraca w ogóle ta skrzyneczka tym Good Knife'em. See you later, trafiliśmy tą See you later, lekkie zużycie w Star Treku za 6 dych w sumie na openingu. Z 400 zarobiłem, nie zarobiłem, odzyskałem tylko leciutko, delikatnie, może ze 105 zł. Sprzedajemy wszystko, stawiamy oczywiście kosy tylko. Więc słabo, słabo było z tym openingiem. <clears throat> No ale cóż. Nawaja. No i średnio to wypada coś. <clears throat> To już trzecie otwarcie, jeszcze trzy. Na paluchach liczę, na paluchach, żeby nie było. Też się pojawi w tym tygodniu odcineczek z kapsuł. Będziemy otwierać kapsułki, więc polecam śledzić kanał, walnij suba, oczywiście dzwona obok, żebyś na bieżąco. Nawaja. Jezus, Jezus, 4, jeszcze dwa razy, tak? No strzału to nie robi, szału to nie robi, mieliśmy chyba 32 tysiące. O Jezus. Jakiego mindfucka złapałem. Ja myślałem, że tam wyleci. Dobra, ostatni raz. Ale mindfucka złapałem, myślałem, że to tam wyleci. O kurczaki, no. Dobra, jest. W końcu karambicik wleciał, więc jest spoko, bo karambit troszkę nam pieniążków zwróci, bo 1400, no w końcu coś wyleciało konkretniejszego w ostatnim kliknięciu. Nice. I lecimy na najdroższą skrzyneczkę z tych procentowych na kosę, bo aż 250 jednym kliknięciem, czyli 200 <coughs> 1200 zł jednym kliknięciem 6 razy. Uch, lecimy. Miejmy nadzieję, że najlepsze będą wylatywać koski, żeby nam się tutaj opening zwrócił i tak lecimy. No, to nie jest najlepsza kosa na pewno. Tylko że już tutaj na przykład dajmy na to, no M-ki nie zwracają, no ale są, Bloodsport jest, który też może zwrócić. Pierwsze otwarcie, drugie otwarcie. Dawaj tutaj Gamma Dopplera, byczku. Gamma Doppler, byczku, raz. Znowu Nawaja, nie, tym razem Nawaja, ale Bloodsport też zwraca, więc tylko dwie skrzynki jestem w plecy. Ale Bloodsporta też sprzedajemy. Trzecie otwarcie. No dawaj mi Gamma Dopplera, no. I Shadow Daggers. Ej, co jest dzisiaj? Dzisiaj nie mamy farta totalnie. Na razie skrzynka 10% Knife OP. OP.
Polecam. Czwarte otwarcie. Polecam serdecznie. Niko Mua. Kurczę. Ej, no kurna, no 25% mamy na knajfa, tylko jedna kosa wylatuje. I to najgorsza. To jest piąte chyba otwarcie? Czy szóste? Dobra, to jeszcze jedno otworzymy, może wyleci coś ciekawego. Jest, bayonet wyleciał. W Autotronik znaczy się. No znaczy tak, bayonet, Autotronik. No dobra, tutaj się zwróciło, no w sumie niedużo, nie? Dobra, ostatnie otwarcie takie o. <clears throat> Takie o. I drugi Autotronik, wolałbym tą linię. Jeszcze raz mu dam szansę, jeszcze raz mu dam szansę, bo na razie mi tutaj próbuje zwrócić troszkę. Mu, jej, tej skrzyneczce. I uwaga, bum. Ostatnie otwarcie. Lecimy z tym upgrader, bo już 9 minut odcinka. A nic za bardzo się nie dzieje ciekawego. No i to było na tyle. Sprzedajemy wszystko, oprócz oczywiście Shadow Daggersów. I lecimy na upgrader. Lecimy na upgrade. Oczywiście u mnie upgrader będzie wyglądał tak, że upgrade'ujemy konkretnie, a nie jakieś tam po dwa razy. Razy 5. Welcome to the jungle. Dobra, jedno taki upgrade'ik oczywiście na tą moją stronę, gdzie zawsze siada. Leci, doleci, doleci, mamy go! O tak, o tak. I już jesteśmy na zero, już jesteśmy, <laughs> ale siadło, ja pierdzielę, ale siadło. Jesteśmy już na zero, elegancko, teraz możemy się zabawić, byczki. Razy 5, Bayonet M9. No dodajmy tu z tej strony, czemu by nie? Ole mocno kręci, kurczę, znowu w tym samym miejscu jest, co jest? No nie, nie by siadło, by byłem trochę inaczej to rozlosował. Dobra, dajemy na dół. Welcome to the jungle, jedziemy na dół. <clears throat> Prawą stronę daj, cały czas prawą stronę i cały czas tutaj. A ja teraz jak zmienię, to nie siądzie po prostu, znając życie nie siądzie. Jeszcze raz. No mówiłem, ej. Stój, zatrzymaj się. Nie, zatrzymaj się. Stój, jaka menda? <laughs> No jaka menda, no nie. Dobra, autotronik razy 5. Zróbmy troszkę słabiej. No nie, no teraz siadłaś tu, ej. Ale mnie troluje to, ale mnie to troluje. Dobra, zostawiamy to, bo nie siadło jeszcze tu na górze. I w sumie po lewej stronie. Może siądzie. Dobra. Nie doleci, nie. <laughs> No nic, ej, mamy glowsy w sumie, więc mamy... Na zero jesteśmy, no jesteśmy, no na zero, no na zero, no na zero jesteśmy w sumie. Nawet delikatnym plusie, więc ja dziękuję wam za oglądanie, widzimy się na następnym odcinku. Wbijajcie na live, bo dzisiaj na pewno jest live, albo już był, a jak już był, to jutro też będzie. Na razie chyba. Cześć, cześć.